Cześć wszystkim. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam mój nowy nabytek. Kolejny odcinek z serii technologicznej, a tym nabytkiem jest nowa drukarka 3D. Nazwa tej drukarki to ANYCUBIC MEGA SE. Jeszcze chciałem dopowiedzieć, że drugiego odcinka z kamerki, z tej, co tam ostatnio była w poprzednim filmiku, nie będzie, gdyż nie udało się zgrać filmiku z niej, a więc sama drukarka będzie. Ta drukarka ma podgrzewany stół. Wielkość stołu roboczego to 22 mm na 22 na 22 cm na 22 cm na 250 cm wysokości. Ekstruder ma podwójną zębatkę. Średnica dyszy to 0,4 mm. Ekstruder nagrzewa się do maksymalnej temperatury 150 stopni. Może być drukowane na tej drukarce z PLA, PETG, ABS-u, HIPS-u i najdziwniejszego materiału, jak według mnie, czyli z TPU. Na tej drukarce już drukuję <laughs> trochę dłuższy czas. No, tam wydrukowałem jakieś już pół kilo filamentu. Korzystam z filamentu 3D Active. Polska firma. Za kilo to jest 55 zł tego filamentu. Drukarka zużywa 120 W. Bardzo ładnie drukuje. Wydruki testowe się udają przepięknie. Kostka kalibracyjna ma idealnie 20 mm na 20 na 20 mm. Drukarka ta jest bardzo cicha. Mogę nawet w tej chwili ją uruchomić. Uruchamiamy. To jest jej cała głośność. Teraz trochę lepiej słychać. No. Więc rozpoczynamy wydruk testowy. Włączamy. Wybieramy Print from SD. Stąd wybieram akurat, muszę wybrać to, co ja potrzebuję. Czyli to będzie ten model. Teraz drukarka się nagrzeje do akurat w moim przypadku 100 do 60 stopni. Moje ustawienia ekstrudera to jest 200 stopni, z tego co ja pamiętam. Nawiew na 100%. Stół jest zrobiony w tej drukarce ze specjalnego materiału, który nazywa się według producenta Ultrabase. Jest to materiał, który ma bardzo, bardzo delikatne pory, które chyba widać pod światło trochę. Te pory po nagrzaniu stołu się rozszerzają.
I w te pory właśnie filament wchodzi. A już gdy po skończonym wydruku stół się ochładza, pory się zmniejszają i wydruk się samoczynnie odczepia. Jest to bardzo dobre zastosowanie, jest to bardzo dobrze wykonane, stół się grzeje idealnie, wydruki się odczepiają, się nie odklejają, ghostingu na ściankach za bardzo nie widać. No, to teraz małe cięcie, jak się nagrzeje i będzie zaczęło, jak się zacznie drukować, to wrócę do Was zaraz już. Wydruk się już zaczął robić. Trochę zapomniałem o tym, jak wybierałem model do wydruku, bo kiedyś drukowałem na temperaturze, kiedyś, no, 2 tygodnie temu jeszcze drukowałem na temperaturze 210 stopni, temu tutaj jest tyle, przepraszam za pomyłkę. No. Fajnie się drukuje. Pierwsza warstwa idzie. Wrócę do Was z kolejną warstwą zaraz. Wydruk już do połowy zrobiony. Zdjęcia gotowego wydruku umieszczę na moim Instagramie. Link w opisie będzie. No, na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Miłego dnia.